No to tak, ja chciałam Państwu zaprezentować aplikację GrowMeter, która w drugiej połowie kwietnia będzie dostępna, bo kończymy już teraz projektowanie i na razie wygląda bardzo dobrze. <laughs> Przepraszam.
Drugi, drugą stronę przycisk, inny ten odruch.
Dobra. Jest to aplikacja, która łączy trzy rzeczy, czyli pierwsza, pierwsza rzecz to jest ta analiza rozwoju dziecka w oparciu o siatki centylowe. Druga to jest moduł z dietami, które chcemy, żeby młodzież zwłaszcza sobie dopasowała jak najlepiej pod swoje gusta. I trzecia to jest aplikacja, to jest moduł, który będzie monitorował nam przyjmowanie leków, pilnował, żeby te leki były podawane, zwłaszcza w przypadku osób, które długotrwale przyjmują leki i zaraz też o tym powiem. Aplikacja ma za zadanie alarmować rodziców o tym, że dziecko się zaczyna rozwijać nieprawidłowo. To jest dość ważny temat w Polsce zwłaszcza, dlatego że bardzo wielu lekarzy mówi na przykład, że skoro ojciec jest niski, matka niska, to dziecko też może być niskie, a są normy, które, no, których nie można przekroczyć, żeby mieć pewność, że dziecko jest zdrowe. To jest adresowane też do monitorowania rozwoju dzieci z chorobami takimi, które powodują niedobór wzrostu czy wagi, czyli takimi jak niskorosłość, celiakia, różnego typu alergie. Chcemy, żeby ta aplikacja też bardzo mocno będziemy dbali o to, żeby uczyła prawidłowego odżywiania. I mówię tutaj głównie o nastolatkach. Sama mam syna, który zresztą jest powodem powstania tej aplikacji, który chodząc na siłownię, no potrzebuje jakiejś tam kaloryczności tych posiłków i jest w stanie już je sobie sam opracować. No i to, że ona ma wspierać też aplikację lekarstw, to też myśleliśmy o tym, że mm, zwłaszcza te młodsze dzieci, które czasem lądują, nie wiem, u babci, dziadka w trakcie, gdy są chore, tak, a rodzice idą do pracy, no to żeby też ta aplikacja pilnowała prawidłowego podawania leków, na przykład antybiotyków czy jakichś leków przeciwbólowych, no, żeby prowadziła zarówno te dzieci, które przyjmują leki przez wiele lat, jak i te, które przyjmują leki doraźnie przez kilka dni. No i żeby dbała o to właśnie, że rodzic ma pewność, że, że wszystko jest okej, że nic tam babcia opiekunka nie pominęła, tak? Dobra, to kolejny slajd. No to ja w lepszej wersji, czyli w garniturze. No tak jak tutaj, tak, tak jak tutaj możecie Państwo przeczytać, no mój syn ma siedemnaście lat.
Jest no, od prawie dwunastu lat leczony z powodu niskorosłości. No i w związku z tym ja też mam swoje kontakty, mam dwie grupy na Facebooku, które zrzeszają około ośmiu tysięcy rodziców dzieci z niskorosłością. W związku z tym też znam bardzo dobrze jakby temat diagnostyki, tych, tego, na co zwrócić uwagę i to nie, nie chodzi tylko o konkretnie niedobór hormonu wzrostu, ale też o inne choroby, które, które w ten sposób za pomocą takiego monitorowania aplikacją można łatwo yy, wstępnie wykryć. No i tu są, tu są te powody, dla których yy, no, pojawił się pomysł z aplikacją, czyli interpretacja pomiarów, archiwizacja, przypominanie o tym, że mamy coś zmierzyć, albo mamy wpisać pomiar, albo mamy wpisać leki, albo mamy sprawdzić, czy tam w przepisach nasze dziecko odpowiednią ilość kalorii i mięsko je, czy tylko <laughs> chlebek z masełkiem. Tu jest szacowana wielkość rynku. Opieraliśmy się na kilku źródłach. Około dziesięć procent to jest odsetek dzieci z niskorosłością z różnych powodów. Przychody aplikacji mobilnych z subskrypcji mikropłatności, taki jest mniej więcej rynek dwa lata temu prawie. No i tak wyglądają te liczby. Mogę pójść dalej?
Tak jest.
Dobra. To jest wielkość rynku aplikacji. Tak?
Tak, tak, tylko ja bym się chciał zapytać, ponieważ Pani określa wielkość rynku akurat tej aplikacji.
Dobra. Tak?
To jest aplikacja y, duża, natomiast Wy jednak, z tego co widzę, celujecie w, jednak w dużo węższą grupę, więc y, z jednej strony mamy...
Dużo węższą, ale potencjalnie.
Nie, nie.
Tak, ale mamy liczby takie...
Znaczy mówimy o tym, że jeżeli mamy w Polsce według statystyk około dwóch i trzech miliona dzieci w wieku zero do osiemnastu lat, a mamy dziesięć milionów rodzin, w których są też dzieci starsze albo nie ma dzieci, tak, zwyczajnie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc nie adresujemy aplikacji tylko do rodziców dzieci, tylko również do ich dziadków i też do samych nastolatków.
Dobrze. Było tam w opisie, że jeżeli jeszcze jestem w stanie zrozumieć, że ta aplikacja jest w stanie na podstawie tych, tej siatki centylowej wykryć niskorosłość.
Mhm. Mhm.
Okej, tutaj się zgodzę, bo to jest, ale w jaki sposób może wykryć, wykryć alergię?
Mhm. Nie, nie, alergii nie może wykryć, ale alergia, alergia też daje...
Tak, bo tam było, że... Czy tam był błąd, że
Nie, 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 nie.
Chodzi o dietę, tak?
Był skrót myślowy może, może źle to ujęłam, ale chodzi o to, że dzieci rozwijają się w jakimś tam tempie i załóżmy jest to taka, taki wykres yy, na siatce.
Okej, jasne. Mhm. Jasne.
Tych poziomów jest kilka i teraz tak, dziecko z alergią powinno rosnąć tak, a ono nagle zaczyna nam spadać, tak?
Mhm, tak. Jasne, czyli rozumiem, czyli nie wykryć, tylko jakby wprowadzić dziecko.
Czyli tak, tak, pomóc, zwrócić uwagę, zwrócić uwagę, no, jako, jako taki pierwszy element, że coś się dzieje nie tak, czyli możemy mieć dziecko, które rośnie prawidłowo do pewnego momentu i potem spada, tak?
Jasne, dobra, okej, czyli wszedłem w błąd, dobra, jasne. Okej. To już jest dla mnie zrozumiałe, jasne. Okej.
Mhm, dobra. No i tak, tutaj mamy dane, ile Polaków korzysta z aplikacji zdrowotnych w tej chwili, ile korzysta ze smartfona, czyli gdzie mamy narzędzie do, do zainteresowania, tak.
To potencjał rynku już mamy.
Tu są takie badania dość...
Jeszcze przejdziemy, w jaki sposób ona zarabia ta aplikacja. To jest dosyć
Mhm, dobra,
Mhm,
ważna część,
dobra, już,
tak.
ale nam trzy minuty zostały.
już, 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 już.
O, konkurencja.
Tu są konkurencje, tak.
Super.
Konkurencja jest, no jak widzicie, pobrań jest tutaj tyle, ile jest. Na rynku europejskim niewiele, tak? Tak naprawdę. Na polskim rynku to już w ogóle jest nic.
Mhm.
To też się dzieje dlatego, że nie ma odpowiedniej, odpowiedniej reklamy dla tego typu aplikacji, bo podejrzewam, że zainteresowanie <laughs> jednak może być. Aplikacja GrowMeter ma być aplikacją kompleksową, czyli z założenia mamy trzy w jednym.
Mhm.
Czyli jeżeli nie, nie chwyci sam moduł siatek centylowych, to mocno liczymy na to, że przyjmowanie leków i moduł ten dietetyczny powinien nam rozszerzyć rynek.
Mhm.
No tu mamy podział na te metody, które możemy wykorzystać jako płatne, bezpłatne. Ja z racji tego, że mam doświadczenie jakby w kontaktach z mediami medycznymi i społecznymi, mogę te doświadczenia wykorzystać na zasadzie jakby no bezpośredniej rozmowy z, z dziennikarzami.
Na czym zarabiamy?
I na czym zarabiamy już?
Może przejdźmy do tego, na czym zarabiamy. Mhm.
Mhm. Na czym zarabiamy? Tu są, tu są prognozy, chcecie to oglądać, czy chcecie?
E, ile, y, z czego jest te sto trzydzieści tysięcy miesięcznie? Z czego wynika?
Wynika z subskrypcji i z
Ile jest na jednego użytkownika?
ile kosztuje subskrypcja?
Tak.
W tej chwili wyceniliśmy ją na dwadzieścia jeden złotych miesięcznie.
Mhm.
Też no, zależałoby mi na takim feedbacku, na uzyskaniu gdzieś feedbacku takiego, czy to nie jest za mała stawka. Ja nie wiem, nie, nie.
A konkurencja ile bierze? Ponieważ Pani podała konkurencję. Jedna z firm konkurencyjnych brała tysiąc, miała tysiąc pobrań, druga dziesięć tysięcy pobrań.
Kon- To są bezpłatne aplikacje, bezpłatne.
Ile? Bezpłatne. Okej.
Natomiast tamte aplikacje mm, Dobra, wrócę do tego, bo będzie mi...
A czy nie wzbudza Pani niepokoju właśnie to, że mimo że są bezpłatne, to mają małą ilość pobrań? Że jednak to zainteresowanie rynku wcale nie jest...
Yy...
Bo to trochę zależy też od, tak myślę, od świadomości rodziców.
Wie pan, wie pan co, tak, to zależy od świadomości rodziców, ale to też zależy od tego, że jak wejdziemy w tę aplikację, chociażby w tą, i zobaczymy, jak ona wygląda, no ja przez tę aplikację przechodziłam i one są dla mnie w ogóle nieintuicyjne. Nie, nie mają tej funkcjonalności, której ja bym oczekiwała. Ja robiłam również program do obsługi dokumentacji medycznej i C R M-u dla klinik okulistycznych i jakby ta intuicyjność jest dla mnie kluczowa. Program...
Tak, tylko tu nie jest ten problem, co Pani mówi, bo proszę zobaczyć na rynek polski.
Mhm, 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 mhm,
Rosnę zdrowo, czyli gdzieś Wasza konkurencja jest bezpłatna.
mhm, mhm.
Nie wnikam, czy jest lepsza, czy gorsza.
Tak, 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 tak.
dziesięć tysięcy pobrań, bezpłatna aplikacja.
Tak.
Rozumie Pani?
Mhm.
Czyli tutaj przed Wami wy, jeżeli byście dziesięć tysięcy zdobyli, yy, oni mają pobrań, to dziesięć tysięcy subskrybentów, to macie dwieście dziesięć tysięcy złotych.
Mhm. Mhm. Mało.
To jest w ogóle, wy musicie dokonać nie tylko taką pracę, żeby zdobyć kogoś, kto będzie płacił Wam abonament, ale z tych statystyk wynika, że wy musicie wzbudzić świadomość.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tutaj jest największe.
Tak, tak, tak.
I pytanie, czy macie jakiś pomysł na to, jak przełamać świadomość, bo to, że wypuścicie aplikację w tej chwili, nawet za darmo, to zatrzymacie się pewnie przy dziesięciu tysięcy pobrań.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jaki macie plan, żeby dotrzeć do ludzi?
Tak. Plan mamy taki, żeby wejść w media, wykorzystać też ten potencjał mój jakby, no bo ja mam, mam swoje kanały i mam jakby taką wiarygodność wśród dziennikarzy, no ponieważ mam wieloletnie doświadczenie jako, jako osoba odpowiedzialna za kreowanie marek w klinikach okulistycznych. To mi się udało z dużym, powiem, sukcesem. W związku z tym, no tak, no, ja rozmawiałam też z mediami, z dziennikarzami zdrowotnymi i oni mówią, że rzeczywiście nie ma, nie ma tego typu świadomości. W ten sposób, po pierwsze, jakby za pomocą tych bezpłatnych metod chcemy tą świadomość wzbudzić, a z drugiej strony chcemy oczywiście zainwestować w, w reklamy.
Dobrze, i po co chcecie?
A ile w ogóle pieniędzy potrzeba i o co chodzi?
Tak. Mhm.
Jeszcze jedno.
Proszę?
Ile pieniędzy potrzeba i na co? I jakby, jak to będzie wykorzystane?
Cześć, mam jeszcze
Już mam.
Tak jakby jak oferta jest dla inwestora.
jedno jeszcze pytanko na zasadzie zamysłu, bo zakładam, że aplikację, którą ściągałby taki rodzic, to już jest ten rodzic świadomy. Zakładam, że ten rodzic świadomy widzi, że na przykład coś jest nie tak z jego dzieckiem i pierwsze co robi, myślę, że jednak konsultuje z jakimś specjalistą, a niekoniecznie ściąga aplikację.
Idzie do lekarza raczej. Aplikacja.
Znaczy nie, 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 wiecie Państwo, właśnie, właśnie z mojego doświadczenia na tych moich grupach facebookowych, to połowa rodziców mówi tak, że chodzili do pediatry, dziecko im nie rosło, a pediatra mówił na przykład tak, matka niska, ojciec niski, dziecko też musi być niskie.
Znaczy to jest takie moje przypuszczenie.
Żadnych siatek centylowych na, na oczy nikt nie widział. U pediatry. To jest cały problem.
Czy to, czy to ich skłania wtedy, aha,
Czyli, czyli to jest problem w ogóle tego typu, tego braku świadomości, to o czym pan tutaj mówił, że nie ma tej świadomości, że cieszymy się, że nasze...
Tak, wie pani, ja widzę budżet pięćset pięćdziesiąt jeden tysięcy złotych.
Mhm.
Jakby, okej, sto czterdzieści tysięcy idzie tutaj na kwestie związane z aplikacją, tylko ja tutaj nigdzie, marketing trzydzieści pięć tysięcy miesięcznie, ja ciężko mi jest uwierzyć, że za trzydzieści pięć tysięcy miesięcznie pani przebije się, yy, znaczy jest to możliwe, ale to wymaga ogólnopolskiej kampanii społecznej.
Mhm. Mhm. Mhm.
To wymaga ogromnego działania.
Tak.
Marketing tutaj uważam, że będzie w ogóle nieskuteczny, dopóki my nie wymyślimy jakiejś kampanii społecznej.
Mhm. Znaczy, mhm.
Ja bym tu zaangażował największe e, uczelnie, jakieś kliniki do tego, żeby zrobić kampanię.
Znaczy tak, to znaczy tak, y, mój syn jest pacjentem Centrum Zdrowia Dziecka i to jest, y, i tutaj też mam z nimi jak, mm, rozmowy na tym etapie, że będziemy, oni mi pomogą też y, y, w uświadomieniu y, tego problemu, no nie tylko niskorosłości, tak jak mówiłam, ale w ogóle tych zaburzeń wzrostu czy wagi. Y, Tam jest, y, jest kilka takich klinik, które mogą wejść, y, że tak powiem, w tą akcję promocyjną. Jest y, firma Sandoz, z którą rozmawiam, to jest producent hormonu wzrostu i to są bardzo duże pieniądze, bo ym, w tej chwili jedno opakowanie takiego hormonu kosztuje chyba około czterech tysięcy.
Tak, tylko wie Pani, że jeżeli Pani włączy firmę komercyjną, to Pani nie zrobi kampanii społecznej, ponieważ, yy, znaczy, ponieważ jakby dla ludzi nie będzie to trafiało, ponieważ stoi za tym firma komercyjna.
Mhm. Dlaczego?
Jeżeli ja widzę kampanię społeczną, którą yy, sponsoruje producent
Mhm.
Tak.
leków, to ja nie, nie trafiam.
E, e, No tak, ale ja nie mówię o
Ja myślę,
Mhm.
tym.
że tu bardziej dotacje unijne by...
Mhm.
Jakby to jest kompletnie co innego. Inwestor prywatny, który buduje biznes, żeby jakby na nim, y, powiedzmy zarabiać w jakimś stopniu, y, a dotacje unijne to są trochę, trochę co innego.
Mhm. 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 No tak, trochę bardziej pod...
I ja myślę, że pani model jest bardzo dobry i jest potrzebny na rynku, tylko on nie za bardzo jakby trafia do prywatnego inwestora, tylko dotacja unijna myślę, że będzie tutaj,
Tak, tak, tak. Mhm. Mhm. Nie, mhm.
Tak, ja, znaczy, tak.
y, i bez, bezzwrotna dotacja unijna w ogóle.
Okej.
Powiedzcie
No dobrze, to jest...
Znaczy, mhm.
jeszcze proszę wy jako rodzice, na przykład Artur, Luiza, czy byście widzieli na przykład jakąś taką potrzebę co do na przykład swoich dzieci, że...
Nie, jakby to, to nie chodzi o to, że to jest, ale to jest
Mhm.
Zastanawiam.
ciężka, duża praca. To jest ciężka, duża praca, ja widzę i naprawdę, ja uważam, że pani produkt nie jest skierowany po to, żeby,
Bardzo dużo pracy.
Mhm.
ponieważ ja mogę pani wyłożyć pięćset czy milion złotych, tylko ja wiem, że te pieniądze nie zarobią, nie wrócą mi, to będzie wyłożone, to będzie funkcjonowało.
Mhm. Tylko... Mhm. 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 Mhm.
Pani nie potrzebuje środków, proszę mi uwierzyć, proszę usiąść w zespole, proszę wziąć kogoś z zewnątrz, kto nie siedzi w pani branży, kto jest specjalistą od marketingu, pani jest w stanie zrobić tą kampanię właściwie prawie bezkosztowo poprzez od-, zrobienie odpowiedniej kampanii społecznej.
Mhm. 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 Mhm.
Ona wymaga pani czasu, pani jest specjalistką, pani, tak jak mówi, ma, e, gdzieś doświadczenie.
Mhm. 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 Mhm.
Pani jest w stanie naprawdę zrobić fajną kampanię społeczną ogólnopolską, udostępnić to bezpłatnie i dopiero jak się zbierze społeczność, wprowadzić, e, wprowadzić
Mhm. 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 Mhm.
Tą aplikację, tak.
opłaty.
Tak, tak.
Ja bym na pani miejscu nie brał w tej chwili inwestora prywatnego.
I dota-, dotacje Unii. Nie, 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 nie w ogóle.
Mhm.
Ogóle to nie jest, to nie jest ten.
Okej, okej.
Ponieważ to będzie dla Pani bardzo obciążające, ponieważ Pani też będzie czuła z tyłu głowy taki oddech, że wzięłam pieniądze i muszę coś z tym zrobić.
No tak, no. Tak, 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 tak. Tak, no i muszę je, muszą się, muszą...
Chociaż Artur, ja uważam, że te trzydzieści pięć tysięcy miesięcznie na marketing, za to się da zbudować marketing pod kątem jednej tej aplikacji. To, to, to jest akurat kwota.
Zobacz, dziesięć tysięcy jest pobrań bezpłatnej aplikacji.
No.
Z, nie jesteś w stanie, to jest mur. Musisz to ogólnopolską kampanią.
To znaczy, ale wie pan, ale ta, ta, te bezpłatne aplikacje mają tylko ten moduł y, jakby mierzenia wzrostu, nie mają tam...
Tak, tylko wie Pani, dziesięć tysięcy osób pobrało tylko, nie wiedząc co jest.
Mhm.
Gdyby to było coś takiego, że pobrało milion osób, to jest bezpłatne, to one później mogłyby wydać negatywne opinie albo w ogóle nie robić subskrypcji.
No ale to jest prawda, że... Mhm. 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 Mhm.
Natomiast my tu mamy potencjał dziesięć tysięcy bezpłatnych pobrań osób, które nie wiedzą, co tam jest.
No tak.
Pani wie, co tam jest, ale dziesięć tysięcy osób tylko pobrało, prawda?
No tak, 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 okej, oczywiście. Mhm.
Więc ci, co pobierali, spodziewali się, że nie wiadomo, co tam będzie. Więc mówię, tutaj jest duża praca, ale w ramach kampanii społecznej.
Mhm. Mhm.
Ja panią naprawdę do tego zachęcam.
Mhm. No dobrze.
Siedzi pani w branży, socjologa,
Tak, tak. Ja myślę, że dotacje unijne idealne były.
Mhm.
specjalistę spoza pani branży wziąć i naprawdę jest pani fajnie zrobić taką kampanię, ponieważ nawet po wyborach jednostki samorządowej, ja myślę, że też gdzieś w ministerstwie znajdzie pani zaplecze, żeby zrobić coś takiego.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie może być to na pewno zaangażowana firma komercyjna, typu jakiś producent leków, żaden absolutnie, ponieważ no, nie będzie pani mogła zrobić tej kampanii
Mhm.
Artur, czy w tej kampanii
społecznej.
Tak, nie do końca będę mogła.
społecznej jakby będzie można promować
Mhm, tak.
Myślałam raczej o tym, że oni będą
aplikację tą?
Tak, będzie można.
zainteresowani wypromowaniem tematu.
Tak, ale oni będą wypromowani pod siebie, ale nie, nie da to pani tego rezultatu.
Będą.
Dużo osób po prostu się odetnie, ponieważ zobaczy za tym jakąś korporację, która po prostu widzi swój interes.
Mhm, mhm, mhm. No tak, tak, to w sumie tak, no.
Dokładnie.
W sumie tak.
Więc
Pomysł jest dobry,
Okej.
pomysł jest fajny, ale nie dla, nie dla
ale nie, nie, nie u nas, nie dla nas.
Okej, okej, dobrze.
inwestora.
No ale, ale mi też zależało na tym, żeby dostać feedback, a nie, nie, nie od razu na tym, żeby, żeby y, sprzedać ten pomysł, chociaż byłoby miło, no ale, ale nie jest miło <laughs> w tym zakresie.
Mhm. Ale po, ale po, po to jest też jakby na, nagranie, więc jakby ono też trafi do, też do większej
Proszę?
Inwestorów, to też do inwestorów trafia, ale ja myślę, że to i tak, to, to jakby nie, my jesteśmy...
ilości osób. Mhm.
Tak, znaczy ja pani powiem tak, ono trafi na pewno do osób związanych z branżą medyczną akurat w Dubaju, którzy szukają różnych ciekawych rzeczy, więc być może będzie tak, że ktoś się do pani odezwie już poza nami, bo będzie zainteresowany gdzieś wejściem z czymś takim na rynek zagraniczny lub wsparciem, więc my tego nie wiemy, na pewno pójdzie to do inwestorów prywatnych, natomiast ja osobiście odradzam, chyba że ktoś wejdzie
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja też odradzam, odradzam.
jako partner i będzie chciał zainwestować dużo więcej pieniędzy i zrobić to, o czym mówię, że tutaj jest ta ciężka praca potrzebna, żeby przełamać świadomość.
Mhm. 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 Okej, no dobrze.
Na tę chwilę dziękujemy.
Dziękuję serdecznie.
Bardzo dziękuję również.